Siemano, witam Was bardzo serdecznie w tym odcinku i dzisiaj będę kupować najnowszy pakiet Diamond, ale żeby to nie był odcinek z samego wydawania pieniędzy, to porozmawiamy sobie również o tym, dlaczego nie gram już msp1, dlaczego streamy są tylko z msp2, dlaczego shortsy są tylko z msp2, dlaczego ten odcinek również jest tylko z msp2. Nie powiem, żeby tego typu pytań było jakoś mega dużo, bo szczerze powiedziawszy, może raz na dwa streamy ktoś zapyta, czy na przykład wejdę na msp1, albo dlaczego mnie nie ma na msp1. Natomiast myślę, że to jest dość ciekawy temat i szczególnie ciekawy w moim przypadku, dlatego że ja przez bardzo długi czas zapierałam się po prostu rękami i nogami, żeby tylko nie grać w to msp2. Natomiast w 2023 roku ta moja wiara w tę grę już po prostu powoli zaczęła zanikać i pierwszy punkt, który chciałabym tutaj Wam przedstawić, to jest właśnie nuda. A mianowicie na streamach już za bardzo nie było co robić na tej jedynce. Wyglądało to mniej więcej w ten sposób, że maks godzinę spędzałam w tej grze, pootwierałam parę prezentów, jak coś w ogóle dostałam, bo już naprawdę nie dostawałam nic, bo nikt w to już nie grał. Ewentualnie jak były jakieś zadania takie, wiecie, z okazji Wielkanocy, świąt, walentynek i tak dalej, no to je zrobiłam, ale zazwyczaj też je pomijałam, bo no one były odtwórcze, one były te same co co roku, w przeciwieństwie do msp2, w którym dostaję masę prezentów od Was i cały czas po prostu mam tutaj zapełnioną listę prezentów. Tutaj dzieje się o wiele więcej, ta gra jest w ogóle żywsza, bardziej jest interaktywna, można naprawdę sporo rzeczy w niej robić. Kolejny punkt, dlaczego msp1 strasznie zraziło mnie do siebie, jest to fakt, że ta gra jest po prostu niegrywalna. Ta gra stała się już tak nieznośna, ona była zawsze zlagowana, ona zawsze nie działała, zawsze były błędy, owszem, ale w 2023 roku to już naprawdę nie było nawet na moje nerwy. Na msp1 nie działają już tak podstawowe funkcje nawet jak wysyłanie prezentów, jak otrzymywanie prezentów, w sensie otwieranie. Jest masa bugów związanych z limitem prezentów i to jest już tak frustrujące. Do msp1 niektórzy już po prostu nie potrafią się zalogować zwyczajnie, bo do tego stopnia ta gra jest popsuta. Natomiast jeżeli chodzi o msp2, ta gra owszem również ma swoje błędy. Nieraz mnie z niej wywaliło, nieraz nie mogłam się też zalogować do niej, ale no jednak mimo wszystko jest tych błędów nieporównywalnie mniej. A jeżeli już się pojawiają, to pojawiają się w okresie jakiegoś update'u, co jest zrozumiałe. Dobra, odejdziemy teraz na razie od tematu tych wszystkich problemów, jakie ma w sobie msp1 i chciałabym pokazać Wam, w jaki sposób ja ten pakiecik
Sweterek, kolorek czarniutki.
Kozaczki, kurteczki.
Kurteczka czarniutka.
W ogóle chcę pokolorować. Ja mam tutaj ustalone mniej więcej kolory, jakie bym chciała zrobić. Nie patrzcie w ogóle na ten męski pakiet, ponieważ męskiego pakietu prawdopodobnie nawet nie będę odbierała. Natomiast damski sobie odbiorę, no i włosy chciałabym zrobić rude. Koszula będzie taka błękitna, a buty chcę zrobić w takim odcieniu jeansu. Myślałam też właśnie nad tym brązem i ktoś na streamie podał mi taki fajny pomysł, aby tych butów nie robić w tym samym kolorze co sukienka, Ale zamienić je kolorami, w sensie, żeby te perełki były ciemne, a te buty jasne i chyba właśnie to w ten sposób pokoloruję i zobaczymy, jak ten pakiet będzie właśnie w takich kolorach wyglądał. Dobra, zrobiłam mniej więcej takie kolory i powiem wam, że nie jestem zadowolona. Chyba zostaniemy przy tym niebieskim. O, nie wiedziałam, że tu jest w ogóle taki miernik czasu. Ej, to jest przydatne. Dobra, widzowie, pakiet zakupiony. Widać jeszcze, jak mi się dodają starcoinsy na konto. Znowu nie jestem pewna, w jaki sposób się to dokładnie odbierało.
Ej, gdzie jest mój pakiet? Ej, gdzie jest mój pakiet? Jak dostać pakiet? A, dobra, tu jest! O Boże, czekaj, i jak ja tu...
Okej, klikam odbierz i teraz mogę kolory zmienić. Tak to działało! Boże, dobra, już wiem. Ej, te buty jeansowe są cudowne. Boże, jakie one są piękne. Bardzo ładny pakiecik i oczywiście tatuaż z Luną. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale ten tatuaż ma na sobie imię mojego pieska. Uwielbiam go. Odkąd ktoś mi powiedział, że taki tatuaż istnieje, to go nie zdejmuję. No więc tak się prezentuje mój pakiet. Wspaniale, mam znowu dużo diaksów, bo wcześniej miałam 30. Także tak, słuchajcie, przejdziemy sobie do głównego tematu naszego odcinka. Przed chwilą troszeczkę mówiłam właśnie o update'ach, o tym, że msp2 ma głównie jakieś tam problemy z grą w momencie update'ów. No i właśnie chciałam tutaj również zwrócić uwagę na tę kwestię, ponieważ na msp2 przynajmniej jakieś update'y po pierwsze są. Naprawdę nie można narzekać na to, że nic się nie dzieje. Dostaliśmy ostatnio świetną zmianę z wprowadzeniem pozder. To był game changer dla tej gry. Dostaliśmy świetny sklep Diamond i właśnie tę tutaj możliwość zmieniania sobie koloru pakietu, zanim go kupisz, to jest genialne. W sensie to jest tak prosta zmiana, ale jest tak przydatna. Jest zapowiedziana gra, w sensie dress up. Co prawda czekamy już na to dosyć długo, ponieważ z 2 miesiące jest już ta gra zapowiedziana. No ale przynajmniej wiemy, że coś nadchodzi, tak? Jeżeli już to zapowiedzieli, no to muszą to wydać. Także tutaj się coś dzieje. Natomiast jeżeli chodzi o msp1, ta gra nie miała żadnego większego update'u od naprawdę bardzo długiego czasu. Jedyne co pamiętam, to jakieś dodanie tych całych wyszukiwarek do sklepu, dodanie sklepu męskiego i jest teraz zapowiedziana z msp1 bardzo interesująca zmiana, która mogłaby teoretycznie przeczyć temu, co mówię, aczkolwiek nie wydaje mi się, jak się w tym bardziej zagłębić, ponieważ jest zapowiedziana zmiana dotycząca tego, że będzie można kolorować ubrania, które już się ma, w sensie będzie dostępna opcja rekolorowania. Dla mnie to jest coś dużego i ja jestem naprawdę ciekawa tego pomysłu. Różne są opinie na ten temat, niektórym się to podoba, niektórym nie i ja osobiście jestem zachwycona. W końcu sobie pokoloruję jakieś unikaty, które leżą mi w szafie i są w beznadziejnych kolorach. No i z początku, jak się w ogóle o tym dowiedziałam, to byłam pewna, że to jest po prostu plotka, ale jest coraz więcej potwierdzeń, że faktycznie ma to wyjść, więc czekam z niecierpliwością. Natomiast moim zdaniem taka zmiana powinna być wprowadzona najpóźniej w roku 2020, w momencie, gdy msp1 miało ostatnią taką jakby, nie wiem, deskę ratunku w postaci pandemii, która sprawiła, że ej, załaduje się ten quiz czy nie?
I w momencie, gdyby wtedy taka zmiana nadeszła, mogłoby to sprawić, że faktycznie do MSP1 wróciliby starzy gracze, jeszcze pod warunkiem, że po tej zmianie z rekolorami powstały jeszcze jakieś kolejne fajne zmiany. Wtedy myślę, że mogłoby to mieć jakąś rację bytu. Natomiast w 2024 dodawanie rekoloru w momencie, gdy wszyscy gracze dopraszali się takiej zmiany od minimum 5 lat, niestety, ale moim zdaniem to jest za późno. Być może się mylę, chciałabym właśnie się mylić tak naprawdę, ale moim zdaniem MSP1 już nie odratuje swojej gry, nie wróci tam większa aktywność. Czwartym moim argumentem z 5, czyli już przedostatnim, jest to, że na MSP2 nie musisz aż tak tryhardować, w sensie wystarczy, że robisz quiz i wystarczy, że robisz te daily questy i to jest dosyć, aby sukcesywnie sobie wbijać level. Zaś na MSP1 trzeba albo tryhardować z sekami, albo wydawać masę kasy na VIPy, na pakiety. No nieraz słyszeliśmy jakieś takie sytuacje, że osoby z topki, które właśnie są najwyżej w tym rankingu, po prostu siedziały dniami, nocami, wydawały dziesiątki tysięcy złotych po prostu na tę grę. Zwyczajnie na MSP2 nie trzeba tego aż tak dużo. Można rywalizować nawet niekoniecznie kupując pakiet, chociaż wiadomo, że jak w każdej grze, to kupno pakietu po prostu pomaga. Natomiast nie jest to aż tak konieczne jak na MSP1. No i ostatnią rzeczą, która jest dla mnie naprawdę ważna, tutaj kupowanie unikatów, kupowanie pakietów, wymienianie się unikatami jest o wiele bezpieczniejsze. I co mam na myśli mówiąc bezpieczniejsze? Chodzi o to, że tutaj nie ma takich tygodniów unikatów jak na MSP1 i dzięki Boże, i mam nadzieję, że to się nie zmieni w ogóle nigdy. No na MSP1 wymieniając się unikatami albo kupując jakiś pakiet, byłeś jednak świadom, że prędzej czy później albo ten unikat pojawi się, no nie wiem, na jakimś tygodniu unikatów, albo być może zrobią jakieś wspaniałe nowe unikaty za level, albo pojawią się programy, pojawią się jakieś nowe sposoby na klonowanie unikatów, no tego było tak dużo po prostu. Odechciewało się w ogóle tego robić, a to była tak naprawdę najbardziej interesująca rzecz w całej grze. Bardzo nad tym ubolewałam, jak grałam w MSP1, ponieważ byłam również ogromną kolekcjonerką unikatów. Miałam artbook pełen po prostu jakichś pięknych, cennych rzeczy i pamiętam, jak wprowadzono taką pewną zmianę, że unikaty właśnie były za level i cała moja kolekcja po prostu poszła nie powiem gdzie i ja kompletnie to kolekcjonowanie unikatów rzuciłam. Masa osób wtedy odeszła, masa osób zrezygnowała, przestała wydawać pieniądze na MSP, no i niestety w ten sposób się to skończyło. Co prawda pojawiają się tutaj co jakiś czas powtórki pakietów, co nie do końca mi się podoba, ale z dwojga złego wolę to niż tygodnie Unii i tego typu rzeczy. Także tak, to by było wszystko, jeżeli chodzi o moje 5 punktów, dlaczego przestałam grać w MSP1. Tak naprawdę teraz tak się wciągnęłam w MSP2, że mam zamiar tutaj wbić się do topki i po prostu zrobić serię droga do topki i wbić 100. level do końca roku. A w sumie sprawdzę, ile trzeba mieć fejmu do 100. levelu, tak z ciekawości. Z MSP2 Wiki wynika, że do 100. levela potrzebne jest 108 milionów fejmu, więc jest to dużo. Zaraz zobaczymy, ile ja posiadam w tym momencie fame i mam łącznie 7 milionów tylko. O matko, to jeszcze 100 milionów dzieli mnie do 100. levela. No to będzie na pewno ciężki orzech do zgryzienia, żeby wbić 100 milionów w rok. Zobaczymy, czy to się wydarzy. A tymczasem ja będę się z wami żegnać. Dzięki bardzo za obejrzenie do końca. Do następnego i pa!